Dzień dobry. Na dobrą sprawę, jedyną znaczącą cokolwiek partią w polskiej polityce, która wywodzi się z ery dinozaurów, jest PSL, Polskie Stronnictwo Ludowe. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się powstaniu owej partii oraz jej rozwojowi i zmianom, jakie miały miejsce na przestrzeni lat, aż do schyłku PRL-u. Zanim przejdziemy do materiału, to szybka prośba o subskrybowanie mojego kanału. Uruchomiliśmy także program dla wspierających. W zamian za wasze wsparcie możecie dostać unikatowy pakiet naklejek. Z góry dziękuję, a tymczasem przejdźmy do materiału. Historia Polskiego Stronnictwa Ludowego rozpoczyna się pod zaborami, a dokładniej na terytorium Galicji w zaborze austriackim, gdzie chłopi zaczęli formować ugrupowania. Było to spowodowane wzrostem świadomości politycznej w owej grupie społecznej. Kołem napędowym zaś były reformy polityczne. Chłopi otrzymali możliwość udziału w wyborach do Sejmu Krajowego we Lwowie oraz do Rady Państwa w Wiedniu, ale ich prawa wyborcze były bardzo ograniczone. Głos mieli tylko ci gospodarze, którzy posiadali ziemię i płacili podatki. Co za tym idzie, większość biednych chłopów nadal była wyłączona. Dodatkowo system kurialny faworyzował szlachtę i bogate mieszczaństwo, przez co głos chłopów miał mniejszą siłę. A na dodatek nawet wybrani chłopscy posłowie często podporządkowywali się politykom konserwatywnym i nie tworzyli własnego, niezależnego obozu. W efekcie interesy wsi, takie jak niższe podatki, walka z lichwą, dostęp do ziemi, czy też rozwój szkolnictwa wiejskiego, pozostawały na drugim planie wobec spraw, które interesowały głównie szlachtę i inteligencję. Nim powstała pierwsza partia polityczna broniąca interesów chłopskich, ludność wiejska zaczęła się organizować w różne mniejsze struktury, takie jak kółka rolnicze, spółdzielnie czy towarzystwa oświatowe i kulturalne. Kółka rolnicze skupiały gospodarzy chcących unowocześnić rolnictwo, wspólnie kupować narzędzia i nasiona, uczyć się nowych metod uprawy. Z czasem stały się także miejscem dyskusji o sprawach społecznych i narodowych. Spółdzielnie, w tym spółdzielnie mleczarskie czy kasy pożyczkowe, które chroniły chłopów przed lichwą i dawały im szansę gospodarczego uniezależnienia się, uczyły praktycznej współpracy i solidarności ekonomicznej. Natomiast towarzystwa oświatowe i kulturalne organizowały czytelnie, biblioteki, kursy i przedstawienia teatralne, które podnosiły poziom wiedzy i świadomości narodowej mieszkańców wsi. Dzięki nim chłopi zaczęli dostrzegać własną wartość i potrzebę walki o równouprawnienie. To właśnie te inicjatywy były fundamentem, na którym pod koniec XIX wieku udało się zbudować pierwszą ogólnopolską chłopską organizację polityczną. Partia powstała podczas zjazdu w Rzeszowie w dniach 28-29 listopada 1895 roku. Do Rzeszowa przyjechało około 150 działaczy chłopskich i przedstawicieli organizacji wiejskich z różnych części Galicji. Obrady odbywały się tam w atmosferze silnego poczucia, że chłopi muszą wreszcie przemówić własnym głosem i walczyć o swoje interesy. W efekcie uczestnicy postanowili powołać nową partię polityczną – Stronnictwo Ludowe. Później ruchy chłopskie zaczęły sukcesywnie rodzić się w pozostałych zaborach. Wróćmy natomiast do Stronnictwa Ludowego. Pierwszy program partii był stosunkowo umiarkowany Ale jasno określał podstawowe cele. Obejmował on poprawę warunków ekonomicznych wsi, m.in. poprzez walkę z lichwą i wspieranie spółdzielczości, zmniejszenie podatków obciążających chłopów, powszechną, bezpłatną i obowiązkową edukację na poziomie podstawowym, większy dostęp chłopów do ziemi, równość wobec prawa i rozszerzenie praw wyborczych oraz stopniowe uniezależnienie chłopów od szlachty i urzędników w polityce lokalnej i ogólnokrajowej. Wśród inicjatorów i pierwszych liderów Stronnictwa Ludowego znaleźli się Jakub Bojko, chłopski publicysta, poseł do parlamentu wiedeńskiego, Jan Stapiński, późniejszy wieloletni lider ruchu ludowego, bardzo barwna i kontrowersyjna postać, oraz Karol Lewakowski, lekarz i działacz społeczny. Ten ostatni został oficjalnie pierwszym przewodniczącym Stronnictwa Ludowego, wybranym właśnie na zjeździe w Rzeszowie. Rola Lewakowskiego była jednak bardziej formalna, nie miał silnego zaplecza wśród chłopów, w efekcie czego jego następcami szybko stali się wspomniani wcześniej Bojko i Stapiński. Pałeczkę po Lewakowskim przejął Jakub Bojko, który jako chłopski poseł w parlamencie wiedeńskim domagał się równości politycznej i społecznej dla chłopów, rozwoju szkolnictwa wiejskiego oraz ochrony chłopów przed lichwą i ciężarami podatkowymi. Był człowiekiem ugodowym, szukał porozumienia z innymi ugrupowaniami, zwłaszcza z demokratami i inteligencją. Z czasem właśnie ta postawa stała się powodem zarzutów o zbytnią miękkość. W 1903 roku zmieniono nazwę partii na Polskie Stronnictwo Ludowe, a około 1908 roku przewodnictwo w stronnictwie przejął Jan Stapiński, działacz młodszy, bardziej radykalny i dynamiczny. Stapiński był znakomitym mówcą, potrafił porywać tłumy podczas wieców, reprezentował nurt radykalny odwołujący się bezpośrednio do mas chłopskich. Podkreślał, że chłopi nie powinni być tylko sojusznikami innych warstw społecznych, lecz odrębną, samodzielną siłą polityczną. Partia szybko rosła w siłę, jednak w jej wnętrzu zaczęły narastać spory. Tak oto wewnątrz ugrupowania ukształtowały się dwa kursy prowadzenia polityki. Nurt radykalny, skupiony wokół Jana Stapińskiego, domagał się zdecydowanej walki o prawa chłopów. Stapiński i jego zwolennicy uważali, że wieś powinna stanowić niezależną siłę polityczną, a jej interesy powinny być wyraźnie oddzielone od interesów innych warstw społecznych. Głosili potrzebę szerokich reform społecznych i gospodarczych, m.in. redystrybucji ziemi. Nurt umiarkowany natomiast, związany z Jakubem Bojką, skłaniał się ku polityce kompromisu. Umiarkowani wierzyli, że chłopi mogą osiągnąć więcej poprzez stopniowe reformy, współpracę z inteligencją i sojusze z innymi partiami demokratycznymi. Chodziło im o powolne, ale stabilne podnoszenie poziomu życia na wsi. Mówiąc wprost, różnice wynikały z odmiennych wizji przyszłości wsi i Polski. Radykałowie chcieli głębokich przemian społecznych, wywłaszczenia wielkiej własności ziemskiej, powszechnego prawa wyborczego i większej roli państwa w gospodarce. Umiarkowani Natomiast skupiali się na sprawach praktycznych, walce z lichwą, tworzeniu spółdzielni czy rozwoju szkolnictwa wiejskiego, czyli na stopniowej poprawie codziennego życia chłopów. Nie można też zapominać o tym, że podziały w PSL odzwierciedlały sytuację w całej Galicji i w monarchii austro-węgierskiej. W tym czasie nasilała się rywalizacja różnych obozów politycznych – konserwatystów, demokratów, narodowców i socjalistów. Każdy z nich próbował zdobyć poparcie wsi. Rosły też oczekiwania samych chłopów, którzy coraz głośniej domagali się zmian i nie zawsze byli zadowoleni z powolnej polityki ramienia umiarkowanych. Do tego doszły nowe problemy społeczne, takie jak migracje zarobkowe, przeludnienie wsi czy zadłużenie gospodarstw. Potęgowały one jedynie napięcia i sprzyjały radykalnym hasłom. Wszystko to sprawiło, że PSL stało się areną ostrych sporów, które w 1913 roku zakończyły się rozłamem na psl Piast i psl Wyzwolenie. PSL Piast reprezentowało nurt narodowy. Opierało się głównie na średnich i zamożniejszych chłopach, którzy posiadali własne gospodarstwa i chcieli przede wszystkim stabilizacji oraz ochrony swojej własności. Piast stawiał na rozwój spółdzielczości, samorządności na wsi i stopniowe reformy gospodarcze. Hasła tej frakcji koncentrowały się również wokół obrony interesów narodowych i walki o niepodległość. PSL Wyzwolenie było natomiast bardziej demokratyczne i lewicowe. Partia ta znajdowała oparcie w biedniejszych chłopach, robotnikach rolnych i w inteligencji sympatyzującej z ruchem ludowym. Wyzwolenie stawiało na radykalne reformy społeczne, przede wszystkim parcelację wielkich majątków ziemskich i sprawiedliwy podział ziemi. Domagało się bezpłatnej, powszechnej edukacji, równouprawnienia społecznego i większej demokracji. Nie bało się także współpracy z socjalistami i innymi ugrupowaniami lewicy. Podział ten sprawił, że wieś nie miała jednolitej reprezentacji politycznej. Obie partie konkurowały o wpływy i często rywalizowały ze sobą. Mimo to ruch ludowy w obu wydaniach stawał się coraz ważniejszą siłą w polskiej polityce, zarówno w walce o niepodległość w 1918 roku, jak i w życiu politycznym II RP. Po rozłamie i powstaniu dwóch głównych frakcji coraz większą rolę w ruchu ludowym zaczął odgrywać Wincenty Witos, charyzmatyczny przywódca frakcji psl Piast. Wincenty Witos zapisał się w historii jako jeden z ojców niepodległej Polski, choć nie był wojskowym ani wodzem powstań. Jego rola polegała na czymś innym, na mobilizacji i reprezentacji milionów chłopów, czyli tej warstwy, która stanowiła większość społeczeństwa. Witos od samego początku podkreślał, że niepodległa Polska musi być państwem wszystkich obywateli, także chłopów, którzy przez wieki byli marginalizowani politycznie i społecznie. Dzięki niemu lud wiejski po raz pierwszy poczuł, że jest współgospodarzem ojczyzny, a nie tylko jej poddanym. I to właśnie ten chłopski działacz z regionu Galicji obejmował urząd premiera II RP trzykrotnie. Wincenty Witos po raz pierwszy objął urząd premiera w sierpniu 1920 roku, kiedy los odrodzonej Polski wisiał na włosku. Wojska bolszewickie parły na Warszawę, a w państwie panował chaos i strach. Witos stanął na czele rządu obrony narodowej, powołanego ponad podziałami W jego skład weszli przedstawiciele różnych ugrupowań, od socjalistów po narodowców. Jako premier Witos odegrał rolę nie tyle wojskowego stratega, co politycznego przywódcy. To on potrafił zmobilizować społeczeństwo, szczególnie tysiące chłopów. Apelował do nich, aby stanęli w obronie własnej ojczyzny, którą dopiero co odzyskali. Tysiące ochotników zgłosiło się do armii, a chłopi oddawali konie, wozy i zapasy żywności na potrzeby frontu. Rząd Witosa współtworzył też propagandę obronną. W odezwach podkreślano, że walka toczy się nie tylko o Polskę, ale i o przyszłość wsi, o ziemię, o wolność. Dzięki tej mobilizacji i wysiłkowi całego społeczeństwa udało się zatrzymać ofensywę Armii Czerwonej i odnieść zwycięstwo w Bitwie Warszawskiej. Jednak w chwili, gdy zagrożenie minęło, jego ponadpartyjny charakter przestał być potrzebny. Zaczęły wracać zwykłe polityczne spory, a partie chciały sięgnąć po władzę. Dlatego po zakończeniu wojny rząd Witosa ustąpił. Był to upadek naturalny, wynikający z końca misji nadzwyczajnego gabinetu. Pierwszy rząd Witosa przeszedł do historii jako ten, który pomógł ocalić niepodległość. 3 lata później, w maju 1923 roku, Witos po raz drugi został premierem. Jego gabinet opierał się na koalicji PSL Piast i Narodowej Demokracji, znanej jako rząd Hieno-Piasta. Był to moment, w którym Polska zmagała się z dramatycznym kryzysem gospodarczym. Inflacja osiągała niewyobrażalne rozmiary. Ceny rosły z dnia na dzień, a wartość pieniądza spadała niemal z godziny na godzinę. Rząd Witosa próbował ratować sytuację poprzez cięcia wydatków i reformy finansów państwa. Jednak polityka oszczędnościowa oznaczała wzrost niezadowolenia społecznego. Robotnicy żądali podwyżek płac, a chłopi domagali się ulgi podatkowej i walki z lichwą. Niezadowolenie eksplodowało jesienią 1923 roku. W Krakowie wybuchły strajki i demonstracje, które przekształciły się w powstanie robotnicze. Wojsko otworzyło ogień do protestujących. Zginęło kilkadziesiąt osób, a setki zostało rannych. Wydarzenia te, znane jako Krwawa Środa Krakowska, mocno uderzyły w autorytet rządu. W grudniu 1923 roku gabinet Witosa podał się do dymisji. Ten okres pokazał, jak trudne było rządzenie w młodej, pogrążonej w kryzysach gospodarce i jak niewielkie pole manewru mieli ówcześni politycy, w szczególności gdy tak łatwo im było stracić poparcie i jakiekolwiek zaufanie wśród społeczeństwa. Witos po raz trzeci został premierem w maju 1926 roku w sytuacji narastającego kryzysu politycznego. System parlamentarny przeżywał załamanie, kolejne rządy upadały w krótkim czasie, a państwo pogrążało się w chaosie. Rząd Witosa miał być próbą przywrócenia stabilności, jednak już po kilku dniach urzędowania doszło do dramatycznych wydarzeń. Józef Piłsudski, niezadowolony z kierunku, w jakim zmierzała polityka państwa polskiego, rozpoczął zbrojny zamach stanu w Warszawie, znanym też jako przewrót majowy. Witos zdecydował się bronić legalnej władzy i konstytucyjnego porządku. Wojsko wierne rządowi podjęło walkę z oddziałami Piłsudskiego. Przez 3 dni w stolicy trwały starcia, w których zginęło około 400 osób.
a ponad 1000 zostało rannych. Choć Wincenty Witos i prezydent Stanisław Wojciechowski początkowo byli zdeterminowani, aby stawić opór, ostatecznie podali się do dymisji. Premier uznał, że dalsze walki przyniosą jedynie większy rozlew krwi i zagrożą jedności państwa. Ustąpienie Witosa otworzyło drogę do przejęcia władzy przez Piłsudskiego i obóz sanacyjny. Po przewrocie majowym w 1926 roku Polska weszła w okres rządów sanacji, systemu autorytarnego, w którym parlament i partie opozycyjne miały ograniczony wpływ na władzę. Tym oto sposobem Wincenty Witos stał się przywódcą legalnej opozycji. I choć z oczywistych względów nie mógł już rządzić, to nadal aktywnie walczył o prawa chłopów i zachowanie demokratycznych zasad w państwie. Po kilku latach, w 1931 roku, nastąpiło ważne wydarzenie dla ruchu ludowego. Doszło do zjednoczenia partii chłopskich. PSL Piast, PSL Wyzwolenie i Stronnictwo Chłopskie połączyły się w jedno ugrupowanie – Stronnictwo Ludowe. Nowa partia, choć ze starą nazwą, miała jeden cel – wzmocnienie pozycji chłopów i skuteczniejszą opozycję wobec rządów sanacji. Stronnictwo Ludowe aktywnie uczestniczyło w życiu politycznym, organizując wybory, rozwijając struktury samorządowe i spółdzielcze na wsi. Ważnym elementem działalności była edukacja i propagowanie świadomości politycznej. Partia organizowała wiece, odczyty i wydawnictwa, które uczyły chłopów praw i obowiązków w niepodległym państwie polskim. Partia wchodziła również w sojusze opozycyjne, uczestnicząc w blokach parlamentarnych znanych jako centrole. Choć rządy sanacyjne utrudniały jej działalność, Stronnictwo Ludowe utrzymywało silne wpływy wśród chłopów i wsi. Dzięki takim działaniom ruch ludowy wciąż kształtował życie polityczne i społeczne wsi, przygotowując grunt na przyszłość. Wincenty Witos pozostawał symbolem walki o prawa chłopów i demokrację, pokazując, że nawet w okresie autorytarnych rządów legalna opozycja może mieć realny wpływ na społeczeństwo. Stronnictwo Ludowe w latach 30. było więc nie tylko partią polityczną, ale także organizacją społeczną, uczącą, wspierającą i reprezentującą miliony obywateli, dla których niepodległa Polska była nie tylko formalnym państwem, ale miejscem ich codziennego życia i pracy. Pod koniec lat 30. wraz z narastającym zagrożeniem zewnętrznym, rosnącą siłą Niemiec i Związku Radzieckiego, które wkrótce miały się przerodzić w czwarty rozbiór Polski, Stronnictwo Ludowe przygotowywało wieś do obrony państwa, organizowano szkolenia, gromadzono zasoby i mobilizowano lokalne społeczności. Partia wciąż dbała o rozwój spółdzielczości, edukacji i samorządności, przygotowując chłopów do trudnych czasów, które miały nadejść. Rok 1939 przyniósł dramatyczny zwrot. 1 września wojska niemieckie napadły na Polskę, a 17 września nastąpiła agresja ze strony ZSRR. Państwo polskie zostało szybko rozbite, a działalność Stronnictwa Ludowego została zmuszona do przejścia do konspiracji. Liderzy ruchu, w tym Witos, zostali zmuszeni do opuszczania kraju lub ukrywania się.
Sam lider ruchu chłopskiego był nakłaniany zarówno przez Niemców, jak i Rosjan do utworzenia tzw. rządu kolaboracyjnego, na co trzykrotny premier II RP nie zgadzał się, za co był internowany, będąc pod stałą obserwacją służb. Okres okupacji nie służył Witosowi, jego stan zdrowia z dnia na dzień się pogarszał. Mimo upadku państwa i samej partii, ruch chłopski przetrwał dzięki silnym społecznościom lokalnym i tradycji, które Stronnictwo Ludowe budowało przez dziesięciolecia. Wieś, którą reprezentowało, stała się fundamentem dalszej walki o niepodległość i odbudowę Polski po wojnie. Po zakończeniu II wojny światowej Polska znalazła się w strefie wpływów ZSRR. W tym trudnym czasie Stronnictwo Ludowe, które przetrwało okupację dzięki silnym strukturom konspiracyjnym, próbowało odbudować działalność polityczną w nowej rzeczywistości. Na czele ruchu stanął Stanisław Mikołajczyk, wieloletni działacz ludowy, współtwórca PSL przed wojną, który w czasie wojny kierował rządem RP na uchodźstwie. Mikołajczyk wrócił do kraju z misją odbudowy demokratycznego ruchu chłopskiego i przeciwstawienia się władzy komunistycznej. PSL w 1945 roku stało się główną legalną partią opozycyjną wobec narastającej władzy Polskiej Partii Robotniczej i komunistycznych struktur w kraju. Partia Mikołajczyka domagała się wolnych wyborów, odbudowy demokratycznych instytucji i poszanowania praw chłopskich. Działania PSL w tym okresie były trudne i niebezpieczne. Komunistyczne władze stosowały represje, zastraszały działaczy i ingerowały w lokalne struktury partii. Mimo to Mikołajczyk starał się utrzymać jedność partii i organizował kampanię wyborczą w 1947 roku, w której to PSL zdobyło znaczące poparcie społeczne. Szacuje się, że w wyborach faktycznie zdobyło większość głosów, ale wyniki zostały sfałszowane przez władze komunistyczne, które musiały za wszelką cenę stłamsić realnych oponentów w wyścigu po władzę. Ruch ludowy ponownie stracił możliwość realnego wpływu na władzę. Wielu działaczy zostało zastraszonych, a część partii przeszła do podziemia lub musiała opuścić kraj. Równolegle do tworzenia nowej rzeczywistości w powojennej Polsce, pod koniec 1945 roku umiera Wincenty Witos. Jego śmierć była symbolicznym końcem epoki przewództwa starszego pokolenia ludowców, które kształtowało stronnictwo ludowe od czasów Galicji aż po II Rzeczpospolitą. Natomiast nowy lider Stanisław Mikołajczyk został zmuszony do emigracji. Wyjechał z Polski na zachód, aby tam kontynuować działalność polityczną na uchodźstwie i zabiegać o wolną Polskę w środowisku międzynarodowym. Tam także doczekał końca swych dni w 1966 roku. Wracając do powojennej Polski, władze komunistyczne w 1949 roku postanowiły, że połączą resztki ruchu ludowego w Zjednoczone Stronnictwo Ludowe. Formalnie partia miała reprezentować interesy chłopów i wiejskiej ludności, ale w praktyce była całkowicie podporządkowana Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. ZSL stało się więc instrumentem w rękach władzy, który nadawał pozory pluralizmu politycznego w systemie jednopartyjnym. Partia brała udział w wyborach, które w rzeczywistości były kontrolowane przez PZPR.
Jej obecność w Sejmie i radach lokalnych miała służyć legitymizacji decyzji władz komunistycznych oraz przekonywaniu chłopów do realizacji polityki rolnej państwa. ZSL pełniło też funkcje administracyjne na wsi, organizowało i nadzorowało spółdzielnie produkcyjne, wprowadzając nowe metody rolnicze zgodnie z planami państwa, zachęcało do zrzeszania się w kolektywach i propagowało mechanizację rolnictwa. W strukturach partii działały zespoły edukacyjne, które prowadziły szkolenia z zakresu produkcji rolnej, księgowości spółdzielczej i samorządności lokalnej. Działalność ZSL była więc wielowymiarowa. Z jednej strony partia nadzorowała realizację polityki PRL wsi, z drugiej zaś utrzymywała kontakt z lokalnymi społecznościami. Choć jej niezależność polityczna była iluzoryczna, ZSL stało się kluczowym ogniwem w strukturze państwa, dzięki któremu władze mogły wpływać na życie wsi, jednocześnie zachowując pozory reprezentacji chłopów. W latach 80. ZSL zaczęło częściowo nawiązywać kontakty z opozycją demokratyczną, w tym z Solidarnością. Część działaczy w lokalnych strukturach współpracowała z opozycyjnymi inicjatywami, pomagając w koordynacji działań społecznych i informacyjnych. Formalnie ZSL pozostawało częścią systemu władzy, ale w praktyce niektórzy członkowie podtrzymywali tradycję ruchu ludowego, starając się bronić interesów chłopów i zachowywać elementy niezależności lokalnej. Choć ZSL nie mogło podejmować decyzji politycznych w pełni niezależnie, organizacja zachowała swoje struktury edukacyjne i społeczne. Wieś pozostawała miejscem, w którym ruch ludowy przetrwał poprzez szkolenia, spółdzielczość, kontakty lokalne i utrzymywanie świadomości historycznej chłopów. Ruch ludowy w PRL był więc swoistym paradoksem. Z jednej strony podporządkowany władzy komunistycznej, z drugiej zachowujący ciągłość tradycji i obecność w życiu społecznym. Dzięki temu, gdy w 1989 roku nastał czas transformacji, struktury ruchu chłopskiego mogły od razu stać się podstawą do odbudowy niezależnej partii, Polskiego Stronnictwa Ludowego. I to właśnie ten temat powrotu PSL do życia politycznego oraz jej przebiegu w Polsce po 1989 roku opowiemy w drugiej części tego filmu. Dzięki za obejrzenie materiału do końca. Dziękuję za wasze wsparcie. Tymczasem do usłyszenia.